Hej, na wstępie chciałem tylko powiedzieć, że dziękuję wszystkim za oglądanie ostatnich filmów. Wleciały na kanał różne teraz filmy, tak jak obiecywałem na planie tego roku. Będzie ich jeszcze więcej, jeszcze różniejsze, więc dziękuję wszystkim. A teraz już zapraszam do oglądania, bo dzisiaj zmierzymy się z pierwszym naszym wieśniakiem i tym, jak tego nie robić, bo nie róbcie tego w domu. Ja to zrobiłem beznadziejnie, tragicznie to rozegrałem, no nie potrafię. Nie róbcie tego w domu po prostu. Zapraszam. Gdy wracałem z ostatniej wyprawy, w której znaleźliśmy ten bogaty statek, wpadłem na pomysł. Potrzebujemy wieśniaka. Pięknego wieśniaka, najlepiej z mendingiem. Jako że nigdy go nie przywoziłem, bo zawsze na serwerach ktoś to robił, postanowiłem, że go sprowadzę. Tylko jak to zrobić? Nie dało się go podnieść, więc wpadłem na genialny pomysł. Moim genialnym pomysłem było to, żeby zrobić taką rampę, która by po prostu, bo wydawało mi się, że w poprzednim Minecraftach dało się tak zrobić, że jak dobrze ustawiłeś wodę, to mogłeś podpływać do góry. Więc albo mówię głupotę, albo mi się to przyśniło, bo nie jestem pewien, ale tak też spróbowałem zrobić. No i tak zrobiłem. Niestety okazało się, że przez to woda wywala łódkę. I ten sposób albo nigdy nie działał, albo już nie działał. Tego niestety nie wiem. Kolejny plan był taki, że może źle to zrobiłem, że trzeba się rozpędzić od pierwszej, no to lecę, ruszam. Ale tak pomyślałem jednak, że to się chyba nie uda jednak. To może się nie udać. Niestety moje też sterowanie łódką okazało się problematyczne, ale łódka cały czas tonęła, więc pomyślałem, że nie tędy droga, nie? Że ten wieśniak zaraz utonie, zaraz będzie koniec. Więc przyszedł plan, czas na plan B. A plan B był potężny. Gdy uciekł z łódki, to zaczął biec w stronę góry. To mnie zmobilizowało, mówię, o tutaj jest okej. To może tutaj okazuje się, że po prostu z wody może nie da się, więc postanowiłem, że może tu się uda wpłynąć. No i popełniłem największy błąd, bo woda mnie zmyła, plus moje sterowanie zmyła mnie znowu na sam dół, więc zaczynałem od zera. No peszek. Tak po zastanowieniu moja trzecia próba była bardzo głupia, bo myślałem, że tak jak zwierzęta, tak villagera można zwabić szmaragdami. Znaczy emeraldami. Mm, nie wiem, co ja myślałem, ale jak na początku zacząłeś moją stronę, myślałem, że to tak działa. No szybko się okazało, że to tak nie działa. A przynajmniej nie, na ta-, nie tak, jakbym chciał.
Bo widzicie, tu wyglądało to dla mnie, jakby to wszystko idzie dobrze. No ale nie udało się. I on zaczął znowu uciekać. Więc trzeba przemyśleć czwarty krok. Jednak zanim czwarty krok, to dużo problemem sprawiło mi to, że po prostu nie chciał wpaść do tej łódki. Zaczął biegać, a słońce zachodziło. Bałem się, że zaraz wpadnie noc i coś mi go zje i będzie koniec naszego villagera. Zacząłem płynąć łódką po trawie, nie wychodziło. Wziąłem łódkę, zacząłem go gonić, a on ciągle wchodził na nią, stawał na niej, ale nie chciał do niej wejść. No to była tragedia. Tragedia. Wtedy w mojej głowie narodził się pomysł. Jest noc. No to on pójdzie do łóżka. No i przez chwilę miałem takie, a może wziąć kilka łóżek i po prostu niszczyć, żeby go zwabiać do bazy, ale myślałem, że jednak może coś go prędzej zje, więc niech już prześpi się, niech już pobiegnie i ja prześpię się na tym łóżku, żeby był dzień i za dnia spróbujemy jakoś to poradzić, bo no powiem wam, już wtedy byłem zrezygnowany totalnie. Pomysł ciekawy. Więc zacząłem. Zacząłem robić rampę. Wycinać drzewa. No, widzicie to na przyspieszeniu, że pomysł był. No i tak pomysł był. Sama idea była bardzo porządna. Chciałem zrobić jeden kanał, który mi przepłynął do samej bazy. Jednak tutaj znowu się narodził ten głupi pomysł w mojej głowie, że można płynąć do góry wodą. I jak zaraz ujrzycie, no, poszło tak, się można spodziewać.
Tak niestety, gdy już się stało to, no to zaraz ujrzycie, no troszkę, troszkę nie wyszło tak, jak chciałem. Dobra, w ogóle nie wyszło tak, jak chciałem. Myślałem, powiem wam, myślałem, że jeśli jest małe, jeśli chodzi o to skos i woda jest już słabsza, to można wpłynąć. Chyba było, dało się na wcześniejszych wersjach Minecrafta. No okazało się, że tu się nie da chyba. Albo ja coś źle robię. Poprawcie. Fakt był taki, że byłem totalnie rozjechany już psychicznie. Nie wiedziałem, co robić. Znowu wpływam, woda się nie wylewa. I lecę tym. Wtedy wpadłem na kolejny pomysł. Robić przekop całkowity do domu. Był to pomysł ciekawy. Ciekawy. Tak zwany ciekawy pomysł. Popełniłem błąd. I wypuściłem villagera. Villager znowu na wolności pomknął przed siebie, nie zwracając uwagi na nic. Aż postanowił, że o nie. On ma to wszystko gdzieś, on nie będzie bibliotekarzem, on zostaje górnikiem. I pobiegł w dół! A tam są potwory! Widzę ich na mapie, chodzą tam, zaraz go... Z... Nie, no dramat, ja już mówię nie, dobra, on jest stracony, z niego nic nie będzie w przyszłości. Więc wpadłem na kolejny genialny pomysł. Jak on nie chce do mnie przyjść, to on zostanie tutaj. No, jak powiedziałem, tak zrobiłem. Dostarczyłem mu elegant, eleganckie łóżeczko, no i teraz muszę go tam wepchnąć. Zabudować go, żeby on tam sobie żył. No i co teraz? No teraz nam zostaje go umieszczenie tak, żeby nie uciekł, tylko na początku źle do tego podszedłem. Tak, nie wiem, czy ta pochodnia pomogła, że on lubi do światła, ale najwyraźniej. No i widzicie, poszedłem zrobić pulpit, nie wiedziałem, jak coś się robi, więc poszedłem się przespać, zrobić pulpit. No i w końcu poszedłem zrobić ten pulpit.
No i widzicie, dochodzi kolejna rzecz. Gdzieś mam książeczki, bo potrzeba biblioteczki. Ja byłem pewny, że nazbierałem z tych wiosek książki. I wy je widzicie. Są tam, a ja nie widzę. Wy, wy widzicie, że one są w skrzynce, a ja ich nie widzę. Tych książek. A ja szukam, miotam się. No szukam, szukam, szukam i nie mogę znaleźć. W końcu znalazłem. Bo totalnie głupio. Ale w końcu biorę pulpit i uderz. A na początku zrobiłem totalny fail. Potem jak zrobiłem ładne przejście, to też pomyliłem jedną dziurę, ale to później, bo to też kolejny pokaz tego, że jestem... Ale dobra, w końcu mam to. No i w ogóle nie wpadłem na pomysł, żeby zastawić go od dołu. Ja mam takie... Ja mam takie, mam zmieniać pulpit dopiero po chwili. Mam takie, a no tak, można go zostawić od dołu. No, normalny geniusz. No i co? Trzeba zdobyć teraz książkę. No i tutaj był problem, bo jak się okazało, mój wieśniak nie był zbyt dobrym bibliotekarzem. Zresztą sami zobaczcie na przyspieszeniu. Aż w końcu, po stu godzinach, udało się. Normalnie wpadłem w dziką euforię. To było normalnie, jakbym odkopał święty Graal. Niesamowite. Udało się. Nie róbcie tego sami w domu. Naprawdę. Nie polecam.